Hej, hej, mam dla was kolejną dawkę informacji ze świata Xiaomi w ramach cyklu dwutygodniowego o tytule Co słychać u Xiaomi? Pamiętajcie, wszystkie pełne artykuły macie w opisie. Ja zachęcam do poczytania, by uzupełnić wiedzę z odcinka. Zapraszam też do subskrypcji, bardzo mnie cieszy wasza coraz większa obecność. Nie przedłużajmy, zaczynajmy. No to zacznijmy od jeszcze ciepłych informacji z czwartku, bo właśnie wtedy w Indiach odbyła się premiera nowych telefonów Redmi Note dziewięć Pro oraz Redmi Note dziewięć Pro Max. Oczywiście online, z uwagi na wirusa. Jest na co czekać? Moim zdaniem i tak i nie. Ale uwaga, uwaga, to moje subiektywne zdanie. I zaraz wam wyjaśnię, o co mi chodzi, ale zanim o tym, będę trochę mieszał tym Pro, Pro Max, więc bądźcie uważni, bo wersja dziewięć Pro Max od wersji dziewięć Pro nie różni się tak dużo. Oba modele posiadają procesor Snapdragon siedemset dwadzieścia G i tutaj mam lekkie zastrzeżenie, ponieważ według mnie cudów nie ma. Ja miałem nadzieję na Mediateka. I tak, powiedziałem to i kto by się spodziewał, na pewno nie ja sprzed, nie wiem, sześciu lat, ale w tym momencie naprawdę to mówię. Ja jestem użytkownikiem Redmi Note osiem Pro i jestem zaskoczony, pozytywnie zaskoczony. A co mam do tego procesora w Note dziewięć Pro i Pro Max? No cyfry pokazują, że dużego przeskoku wydajności między Note osiem Pro a Note dziewięć Pro czy Pro Max nie będzie. A nawet pokuszę się o stwierdzenie, że może być trochę słabiej niż u młodszego brata. Zobaczcie ciekawe zestawienie. Redmi Note osiem Pro został królem najlepszych średniaków w zestawieniu ubiegłego miesiąca. No ale dobra, to tylko liczby. Czy dostrzeżymy różnicę na minus? Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie. Dobra, wracając. W skrócie cechą wspólną Note dziewięć Pro i Pro dziewięć Max poza procesorem jest ekran I P S, która ma sześć przecinek sześćdziesiąt siedem cala i rozdzielczość Full H D plus. Bateria to ponad pięć tysięcy miliamperogodzin, natomiast wersja Pro Max posiada szybkie ładowanie trzydziestootrzywatowe, a wersja Pro osiemnastowatowe. trzydziestodwumegapikselowa kamera do selfie w wersji Max, a w dziewięć Pro szesnastomegapikselowa. Z tyłu główny aparat to sześćdziesiąt cztery megapikseli w wersji Pro dziewięć Max, w wersji dziewięć Pro czterdzieści osiem megapikseli. A czytnik jest ulokowany z boku obudowy. Oglądając konferencję nie widziałem specyfikacji N F C, ale mówimy o premierze indyjskiej, a więc pewnie w wersji europejskiej taki moduł będzie. Poczekamy, zobaczymy. One naprawdę napawają optymizmem. Mam nadzieję, że głowa wam nie pękła od tych informacji. Jest ich naprawdę dużo i ja zapraszam do podlinkowanych artykułów, aby tą wiedzę sobie uzupełnić. Chcecie się przekonać, jak piękne i szczegółowe zdjęcia robi Mi dziesięć Pro dzięki matrycy sto osiem megapikseli? Xiaomi w dwa tysiące dziewiętnastym roku wysłało satelitę wraz z sprzętem, aby wykonać kilka zdjęć naszej Ziemi. Jakim aparatem? Oczywiście Mi dziesięć Pro. Stwierdzenie zdjęcia są nieziemskie ma w tym przypadku podwójne znaczenie. Pod linkiem możecie znaleźć kilka przygotowanych tapet, które powstały przy użyciu Mi dziesięć Pro. Kawał sprzętu, nie?
Przywykliście do czytników linii papilarnych w ekranie? No cóż, zapewne znajdą się przeciwnicy tego rozwiązania, ale też zwolennicy. Ja jestem gdzieś po środku. Jak wiecie, do tej pory technologia pozwalała na implementowanie takich czytników pod matrycami O L E D lub AMOLED. Między innymi dzięki Xiaomi to się ma zmienić. Wiceprezes Xiaomi ogłosił, że udało się, kolokwialnie mówiąc, zainstalować skaner linii papilarnych pod wyświetlaczem L C D. W artykule znajdziecie również film, na którym widać proces odblokowywania. Działa to dość sprawnie. Ja czekam na pierwszy telefon wyposażony w taki czytnik. A będzie to szybciej niż później, bo to rozwiązanie jest gotowe do masowej produkcji. Jak wiecie, ekrany L C D czy I P S są tańsze w produkcji od O L E D-ów AMOLEDów, więc takie rozwiązanie będziemy mogli uświadczyć w średniakach i nie będzie to się przekładało na dużo, dużo wyższą cenę, jak to jest właśnie w przypadku telefonów z ekranami O L E D AMOLED. W Europie jeszcze nie mamy Mi dziesięć i Mi dziesięć Pro, a już na horyzoncie, a raczej w formie plotek widać Mi dziesięć S. Jak pisze Michał z forum Mi Community, tego telefonu można spodziewać się w drugiej połowie roku. I mam też ciekawą informację dla fanów Mi Maxa, czyli ekran, który ma być ponoć bardzo, bardzo duży. No plotki mówią, że to może być od siedmiu nawet do dziesięciu cali. A jak będzie? Zobaczymy. W dobie panującego wirusa wpletę takie dwa, trzy słowa o nim. Uważajcie na siebie. Często myjcie ręce oraz co ważne swój smartfon, bo używamy go często, a on jest właśnie siedliskiem różnych paskudztw. Stosujcie się do zaleceń Ministerstwa Zdrowia, a będzie dobrze. Ja wam życzę dużo zdrowia. Na dziś to tyle, widzimy się w następnym materiale oraz oczywiście w komentarzach. Do usłyszenia.